Galaktyka Kurvix została opanowana przez złych kosmitów! Pokonać ich może tylko załoga Gwiezdnego Patrolu, na czele której stoi Kapitan Bomba! Miejsce: sektor Kameta, planeta K jeden. Misja: zrobić porządek! Kurwa, błagam, no nie zabijaj nas, no! Dobra, kurwa, ale pod jednym warunkiem. Pokażcie mi jakieś sztuczki. Kurwa, jakie sztuczki? Srakie, kurwa, kosmiczne! Pojebało cię? Dobra, kurwa, czekaj. Kurwa, długo jeszcze? Już zaraz. Kurwa! Kurwa, teraz twoja kolej. Pokaż kosmiczną sztuczkę, albo skończysz jak ten tępy chuj. Okej, kurwa, dobra, spokojnie. Kurwa, patrz. Chujowa. Kapitan Bomba!